Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, będzie to My Child Lebensborn Remaster oczywiście. Mm. I muszę wam przyznać się do tego, że po prostu na zwyczajnym świecie ym, gra mi się nie zapisała, ponieważ zrobiłem reset y, całego komputera i gra mi się nie zapisała, więc y, zagrałam po prostu podo- bardzo podobnie do tego, jak grałem wcześniej, tylko dwie opcje się zmieniły w lesie, zamiast trzech jagód były jedne grzyby i dwie jagody do zebrania i nie mogłem po prostu narys- zrobić rysunku z Karin, po prostu gra stwierdziła, że już mam to zrobione. Nie mam pojęcia jakim cudem, ale po prostu chyba to czytało tak, że na, na Steamie mam achievement zrobiony chyba z tego i po prostu gra nie pozwoliła mi rysować z Karin. Po prostu miałam jednostki czasu i nie mogłam kliknąć kredek ani nic i po prostu w pokoju nawet nie pokazała te kredki, więc dziwne, ale okej, niech tak będzie, trudno, jest jak jest. Przejdźmy dalej po prostu. Dzisiaj ten dzień, no Karin dzisiaj idzie do szkoły. Zaczynam szkołę już. Zaczynam szkołę już. Kurwa, nie wiem czytać. Zaczynam szkołę. Jak duża dziewczynka. No tak, Karin, dokładnie. Umówimy się na twój wielki dzień. To prawda, to tak szybko dorasta. No, przygotujmy się. O, tak, jestem prawie gotowa. No i świetnie. Muszę coś zjeść, bo ty nie możesz... Oj. To też twój pierwszy dzień w nowej pracy. No, dokładnie, pierwszy dzień w nowej pracy, dokładnie. Może niedługo będzie dostać na ładny plecak. Będę mógł nosić... Będę mogła w nim nosić. No to jest trochę źle przetłumaczone, ale to jest nieważne. Chyba w sklepie widziałem taki fajny. Okej. Zobaczymy, ale musisz dobrze się uczyć. Postaram się go kupić, ale najpierw muszę zobaczyć, czy mam pieniądze. Świetny pomysł. No, świetny pomysł. Fajnie, będę mieć plecak. No, dokładnie. Multi też tak <laughs> Multi też powiedział, że będzie mieć plecak. Multi pewnie też kiedyś myślał, że żeby danie plecaka będzie najlepsze, co zrobił w swoim życiu. Niekoniecznie. <laughs> Niekoniecznie, ale wiadomo. Jest jak jest. Dobra, to co możemy zrobić z jednostką czasu? Może coś ugotujmy. Masz jagódki. Proszę bardzo. I co teraz? Idziesz do szkółki? Czy jeszcze nie? Nie mam jednostek czasu, więc hmm, co ja muszę zrobić? A, tu. E, jestem zdenerwowana. Czym? A, ze szkołą. No w sumie się. Prowadzisz mnie do szkoły? A, oczywiście, chodźmy. Aha, nie mo- mogę zwolnić się do pracy. Ale Karin poradzi sobie. Nie dam rady, może... No może pójdziemy część drogi razem. No to... Mm, przejdźmy chociaż kawałek drogi. No i to ja rozumiem. Aby wysłać Karin do szkoły, wyjdź na zewnątrz i wciśnij czerwony budynek. Lekcje kończą popołudniem.
No, że się kończą po południu, to dziwo. No dobra, no mówię. Nie będę się jeszcze... Dziękuję, że mnie sprawdziłaś. No nie ma problemu, Karin, nie ma problemu. Idź do szkółki. Ta szkoła jest naprawdę duża, prawda? No tak. Bądź silna i pewna siebie. Pokaż wszystkim, że jesteś mądra. Jeśli ktoś będzie dokuczać, powiesz o tym nauczycielowi, tak? No, bądź grzeczna, wszyscy cię pokochają. No to akurat nie. To może być jak najbardziej. Cóż, chyba jestem całkiem bystra. No i dobrze, Liv na mnie czeka. No to idź, pa. No, pa, pa. A ja idę co? Do roboty. Do tyrki. Do tyrki zapieprzamy. O, i do czasu idą papa w tyrce. O, nad godzin nie mogę, idę do domu. O, wróciłam. O, jak pierwszy dzień w szkole. No i zapomnij, że coś, ten dzień w szkole nie był super. Tak jak myślałem, pewnie ktoś dokuczał, no nie? Było tak jak mówiłaś. O, dokuczali jej. No cóż. Skądś to znam, widzowie, skądś to znam? Z życia oczywiście, że tak. Oczywiście, że z życia. No cóż. Tak to czasami jest. I jest to przykre. Wiadomo. Ale no, na to nic nie jesteśmy w stanie poradzić, że inni są jacy są. Że inni nam dokuczają, prawda? To jest chujowe, ale no cóż. Chciałem się zaprzyjaźnić, ale Karin ufa ci teraz bardziej niż wcześniej, rozumiem. Ale cóż, wszyscy się na mnie gapili i nie rozmawiali ze mną. O, to jest naprawdę smutne. Inne dzieci są wredne, to prawda. Przykro mi, Karin, tego, tego się właśnie bałem dokładnie. Bała się? O, więc nie będą dla mnie mili, tak? No. Hmm. Kurwa, najbardziej real jest to, że szkoda czasu na takich ludzi. Więc nie wiem, czy tego nie kliknąć, ale to też jest spoko, bo to, to, to jest takie... Nie masz pewności, czy nawet jeśli będziesz sobą, ktoś cię polubi. To nie jest sto procent gwarancji, że nie wiem, rozmawiając z kimś, ktoś stwierdzi, że nagle ciebie polubi, tak? Nie masz tej gwarancji. To jest takie, że przykro ci, ale no nie, nie, nie wiesz, czy cię polubią, czy nie, a to jest takie miej wywalone w nich, więc chyba to jest według mnie najlepsze. Masz rację. No i widzisz. O, ale wnerwiona. Nie lubię jej trochę. Oj, oj, oj. To wredny głupi, no. Karin się wkurwiła. A, nie mam jedzenia. O, przydałoby się coś kupić, skoro zarobiłam. A, a jest... O, mogę zrobić jedzenie. O, rysunek! O, to jest ona, to są wszyscy jej koledzy i koleżanki ze z klasy. Oj, oj, oj. O, nie wygląda to dobrze, Karin. Masz, grzybki zjedzmy.
Możesz pomożesz mi w zadaniu domowym? Nauczyciel może jutro wziąć kogoś do tablicy. Okej. Oczywiście, tak, tak, tak. Nie mam za czasu, no jasne. Gotowy? No dobra. Jeżeli Lin i Peter mieli po jednym jabłku, ale Lin dała swoje jabłko Peterowi, dobra. Oni mieli po jednym jabłku, ale Lin dała swoje jabłko Peterowi, no, no, no. To ile jabłek ma Pierre? No. Skoro mieli po jednym i to no to dwa, no. Właściwie to nie mam teraz na to czasu. Ale odpowiedź z pizdy. Nie mam czasu, wiesz co, Karin, pierdol się, idę robić coś innego, nara. Oczywiście żartuję, tego nikt nie kliknie. No dwa. Chyba że nie umiem matematyki, ale no. Tak. Cieszę mi się tak wydaje, okej. Kolejne. Gdyby zjadł jedno ze swoich jabłek, ile by mu zostało? No gdyby zjadł, no to jedno by miał, no proste. Mhm. W porządku, ostatnie zadanie, oho. Jeśli mama Pira przyniesie jeszcze cztery jabłka i powie Pirowi i Lin, żeby podzielili się sprawiedliwie wszystkimi jabłkami, ale on chyba zostawił, został mu jedno. Jaka odpowiedź? Ile jabłek Pier powinien dać Lin? Powinien dać Lin trzy jabłka, dwa jabłka, dwa i pół. Eee, miał nie do... What? Ej, tam było napisane, że ma cztery jabłka i żeby się podzielić sprawiedliwie, ma dać trzy jabłka. No nie. Dwa i pół chyba. Jest podaną odpowiedzią. Bo jak cztery przyniosła jego mama, a on miał jeszcze jedno, no to jak daje dwa jej, tylko dwa jej da, no to on będzie miał trzy. To dwa i pół. Co? On już miał dwa jabłka. I co? On już miał dwa jabłka, nawet jeśli jedno, jedno zjadł. Co? Przecież to nie ma sensu. Przecież jak... No to w dupę zjadł to jabłko, to ma jedno. Nie, czekajcie, nie. Ja coś zje- zjebała po prostu. Więc to nie byłoby sprawiedliwe. Możemy teraz zrobić coś innego? No to kur... jebłam się gdzieś, ale to... Nieźle, po prostu... Ja to w montażu sobie sprawdzę, ale... Ja źle coś przeczytałem, to po pierwsze, po drugie, yy, nie wiem, no... Ej, teraz kurwa każdy stwierdzi, że nie umiem w matematykę. Umiem matematykę, okej? <laughs> sześćdziesiąt dni, mogę spać cały tydzień, no. Ja po prostu coś źle przeczytałem, okej? My bad. Po prostu nie zrozumiałam treści zadania, okej? Coś mogę... Więc coś napisali, może coś narysujemy? Bawi się w chowanego? Nie no, w chowanego. Narysujmy coś. O, chowany to świetny pomysł. O, rybka. Rybka nie była wcześniej? Chyba była, ale okej.
Ja nie mam jednostki czasu, ale no dobra. A, achievement, który już chyba miałam, bo nie pokazało go. Nie wiem, czy lubię szkołę. Nawet nauczycielka pani Hansel wydawała się wredna. Oj, oj, oj. Będziesz pracować ciężej niż wszyscy i w ten sposób będziesz, yy, zdobędziesz ich szacunek, no nie do końca. Dorastanie to wyciąganie wniosków i problemów, z którymi się mierzymy. No, z którymi się mierzymy, no tak. Prawda. Może zmieniłam zdanie. <laughs> Okej. Może jednak nie chcę być dorosła. A, wiedziałam, że tak powiesz, Karin. Fajnie by było czegoś posłuchać przez ten. Masz czasem niestety. Mm, może jutro. Co? W porządku. Przepraszam, dobranoc. Aha, no to... Nie przepraszaj, no to nie moja wina, nie mam jednostki czasu, okej. Dobra, mo możemy iść do gabineciku. O, tu nic nie ma. Okej. No to kończymy dzień i lecimy dalej. Środa, dwudziesty drugi sierpień. Wkrótce dostaniesz resztę książek. Mhm. Ale nie mam plecaka. A, że ty do... Aha, dostaniesz, dobra. No, nie masz plecaka. Inne dzieci mają plecaki na swoje książki. Okej. Są o wiele ważniejsze rzeczy, na które powinniśmy wydać pieniądze. To, to takie trochę słabe. Nie wiem, czy stać nas. Ale Karin tak się składa, że być może niedługo kupię ci plecak. No to to! A prawda, Rety, mam nadzieję, że będzie nas na niego stać. Okej, list później. Wymyjmy cię, bo jesteś brudny. Nie chcę zobaczyć, co do nas przyszło. No zar... Aha, muszę... Z... Gra mi każe, no dobra. Okej, gro. Skoro każesz, to spoko. Czas... Czasami ludzie piszą podłe rzeczy. Okej. I co, mogę czy... Chcę cię wymyć przed szkołą, no co, nie pójdziesz brudna do szkoły już, prawda? I czy my, my nie mamy już jedzenia, więc muszę coś kupić w sklepie. Czekaj, Karin, kupimy coś do jedzenia. Idę do sklepu, czekaj. Możemy kupić gotowe jedzenie albo przyrządzić, no, no kupmy gotowe w sumie. Kupmy jej coś. A gdzie ten ple- jest plecak? O cholera, dwieście plecak kosztuje. No niestety, plecak drogi. Ale dobra, yy, zjedz sobie to może. Spoko. I co, już musisz iść do szkółki, prawda? Nie wiem, czy chcę iść, no ja cię rozumiem w pełni. Mm, najgorsza, ale muszę... Inaczej Liv będzie zdana tylko na siebie. Dokładnie. Może dzieci byłyby milsze, gdybym była taka jak ona i miała plecak. No, Karin, to jeśli nawet jeśli będziesz plecak, to nie, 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 nie będziesz w stu procentach. Jakby, okej, może i stwierdzą, że o, masz fajny plecak, zaczną z tobą gadać, ale i tak, i tak nie każdy cię polubi. To jest fun fact. Karin, nie oszukujmy się, nie każdy cię będzie lubił. Takie życie. Nie każdy cię będzie lubił i szanował. To jest przykre, aczkolwiek bardzo realne.
Cóż. Wszystkie dzieci je mają. No, do, no kupię ci ten plecak, obiecuję, ale z czego? Powiedz, że nie chcesz plecaka, powiedz, że chcesz plecak, powiedz, że nie wiesz, czy chcesz plecak. Chcę. Kupisz mi plecak? Tak, ale, tak, ale do szkoły, a nie po to, by udowodnić innym swoją wartość, rozumiesz? Kupię, ale to pewnie nie sprawi, że nie będą, będą mieć. Oczywiście, Karin, zrobię wszystko, by cię uszczęśliwić. To trzecie. O, bardzo dziękuję. No i co? Do szkółki, tak? Okej, a my do roboty. Mamy dwieście, mogę kupić plecak. Dom. Mm, nie wiem, czy kupić ten plecak. A kupmy. Luj, zero pieniędzy. Backpack kupiony, najważniejsze. Co się stało, Karin? Ale... Co ale? Ale dziś mnie bardzo brzydko przezywali. O, zaczęło się w dupę. Powiedzieć, że jestem bękartem, bo nie mam prawdziwej rodziny. O ty kurna szmatławcu. Tak jej powiedzieć? No wiesz ty co? O, no nie, no tak być nie będzie. Nieładnie cię nazwali, to prawda, Karin, nieładnie cię nazwali. To, że nie masz normalnej, znaczy normalnej, masz normalną rodzinę. Masz jakby nie patrzeć mamę, która się tobą zajmuje. Nie jest to twoja prawdziwa mama, ale jeśli czujesz, że jest twoją mamą, to jest i w dupę nic tego nie zmieni. Prawda? Nawet jeśli ma tylko mamę, bądź nie wiem, zależy jak ona to widzi. Pewnie widzi nas jako bardziej taką opiekunkę czy coś takiego, ale nawet jeśli czasem by stwierdziła, że widzi nas jako mamę, no to właśnie lepiej dla, dla tej postaci, którą gramy, prawda? Więc jakby no, nasza rodzina jest o wiele lepsza niż ich, no to nie, to, to takie przechwalanie się to nie ma sensu. Nieładnie tak mówić, nasza rodzina jest trochę inna, ale to nic złego, no. Dokładnie. To nic złego, dokładnie tak. Ale nie chcę by, nie chcę być inna. Przepraszam, ja lubię naszą rodzinę. No o to chodzi właśnie. Ale oni wszyscy mają mamę i tatę. Och. Kim są moi rodzice? Chcę wiedzieć. Obiecałaś mi. Aha, ty chcesz poznać swoich rodziców. O, dobra. Powiedziała, że dowiem się, jak będę duża. Patrz, już jestem duża. Karin, spokojnie. Nie denerwuj się. Dlaczego? Dlaczego nazywają mnie bękartem? Nie wiem, Karin, bo są głupi ci oni po prostu. To oznacza po prostu, że twoi rodzice nie byli małżeństwem, co jest prawdą. Nie wiem dlaczego, Karin. Jesteś za młoda, by martwić się jakimiś sprawami. Nie wiem dlaczego.
Oni są złośliwi tak bez powodu. Nie będę kłamać, twoi rodzice nie byli małżeństwem, pewnie tak się zachowują, się czymś denerwują, oni są złośliwi tak bez powodu. No w sumie to jest bez powodu tak naprawdę, no bo powód, to znaczy w teorii to jest, dla nich to jest powód, żeby po prostu kogoś się śmiać, bo ma powiedzmy inną rodzinę niż inni, wiadomo. To jest taki powód, żeby się na przykład z kogoś śmiać. Znaczy według takich właśnie ludzi, nie według mnie, bo według mnie to nie, według mnie nie powinniśmy się z takich rzeczy śmiać. I to jest według mnie normalne, że po prostu y, jest taka sytuacja, a nie inna, po prostu Karin ma lepsze życie z, z postacią, którą gramy, niż gdyby miała, powiedzmy, nie mieć totalnie tej rodziny, wiecie, w sensie gdyby, nie wiem, był w jakimś domu dziecka czy coś, no nie wiem, jakby wiecie. Są czasami lepsze wybory niż po prostu jakiś dom dziecka, bo żeby powiedzmy, nie wiem, jakimś cudem, nie wiem, błąkała się gdzieś po świecie, nie wiadomo gdzie i próbowała przetrwać. Co nie? No to bo się czymś denerwują, no nie wiem, no bez powodu chyba dajmy sobie, no bo to nie jest, jak na moje to nie jest powód, żeby ją wyzywać oczywiście. A twój wybór ochłodził twoje racje z Karin. No! Karin ufa ci teraz mniej niż wcześniej? Ja pierdolę, Karin, dlaczego? Ale muszę dowiedzieć się czegoś o moich rodzicach, proszę. To nie dobry pomysł, postaram się czegoś dowiedzieć, nawet jeśli może to być nieprzyjemne. Zamiast tego powinienem skupić się na czymś innym. No, postaram się, okej. Obiecaj, obiecaj, że się czegoś dowiesz. Karin, dobrze, spróbuję, obiecuję. No i masz. W końcu się dowiem, kim są moi rodzice. Okej. Skąd się z matką Karin? Co? Co to jest? To niespodzianka, zgadnij. Mam coś dla ciebie. Mam coś dla ciebie. Plecak. Pełen cashu. To plecak? Tak, prawda? Tak, tak, masz plecak. Widzisz już. No i teraz powinien być wielki napis. Karin bardziej cię lubi. No trzymaj słowa, bardzo dziękuję, jest idealny. A dziś... O, jest! Bardziej ci ufa niż wcześniej. Wystarczyło jej kupić plecak. Karin stwierdziła, że nagle mnie lubi, bo ma plecak. Okej, dzięki Karin, dzięki. <laughs> Nie ma za co, zasługujesz na niego, dokładnie. Nie mogę doczekać, żeby pokazać go Liv. No jasne. To jest dobre. No, aha, ożenicie z tym nie pokazuję, ale do jakiejś dostałem, bo był ten głos taki. Dobra, Karin, co tu możesz sobie zjeść? To... Miam, miam. Możemy coś razem porobić, co chcesz? Możemy porysujemy? No to już było. Może pobawmy się w chowanego. Hej, są to ci, może wyjdziemy na dwór. Albo może na dwór wyjdźmy w sumie. O, o, o. Fajnie. No myślę, że to jest całkowicie dobry pomysł.
Do lasu idziemy, zbierajmy jagódki. Robi się późno, lepiej wracajmy do domu. Masz rację. Ale bawiliśmy się świetnie, no. Mhm. No i się podobało, no i git. Okej, no to dobra, no to idzie, idziesz spać, Karin. Myślałaś, że sz-, myślałem, że szkoła będzie inna. Inne dzieci nie są takie fajne, jak myślałam, no niestety, ale może nauka nowych rzeczy będzie fajna. No to w sumie... To w sumie może być fajne, to prawda? Właśnie dla nauki chodzisz do szkoły, nie szkoła nie jest łatwa, ale jesteś mądrym dzieckiem, poradzisz sobie, nie daj się rozpraszać. Szkoła nie jest łatwa, ale jesteś mądrym dzieckiem, dokładnie tak. Teraz, gdy jestem dorosła, wszystko się zmieni, co? No, w sumie. Z dzieckiem nie musisz się martwić o takie rzeczy. Tak, kiedy dorastasz, zaczynasz odkrywać świat na własną rękę, nawet rośniesz, zawsze będziesz moją małą dziewczynką. No to to jest takie w sumie spoko, ale... Hmm. Dajmy to, bo to jest takie ohyda. Kurwa, no Karin, dlaczego? Miało być takie cute. Aha, no i... No i tyle. Jestem już dużo potrafię o siebie zadbać. Dobra, nie denerwuj się. No jesteś tam opiekować, pogłasz po głowie, wiem, że dokonasz własnych wyborów, zawsze będziesz dla mnie sam raz pogłasz. To! Mhm. No, cóż. No, jesteś starsza ode mnie, to no tak. Ale ja też mogę się tobą opiekować? Okej, niech będzie. Przepraszam, jeśli ci zdenerwowa. Nie, nie, jest git, git. Nie potrzebuję drugiego rodzica, mam ciebie. O! O to mi chodziło, Karin. Bardzo dobra odpowiedź. Znaczy, jeśli chcesz, to możemy twoich rodziców poznać, wiadomo, ale myślę, że tutaj jest właśnie taka... To jest według mnie właśnie najbardziej chyba... Takie wiecie... Chyba najbardziej co może... Yy, w sensie no... Co może usłyszeć powiedzmy osoba, która jakimś dzieckiem się, wiecie, yy, zajmuje i tak dalej i po prostu usłyszy do tego dziecka, że po prostu do niego jesteś powiedzmy dru- drugą, nie wiem, matką albo drugim ojcem, tak? W przypadku, gdy powiedzmy yy, ktoś ma powiedzmy biologicznego ojca, na przykład nie ma z nim kontaktu, tak? W moim też, ale no wiecie. Ja nigdy nie uważałam i nie będę uważać mojego biologicznego ojca za ojca. Po prostu to jest człowiek, który dał mi życie i to tyle, that's it. Zro- zrobił, zrobił gówno totalne, miał mnie gdzieś, więc wiecie, to, to, to jak na moje, ktoś taki nigdy nie będzie ojcem i nie powinien mieć nawet takiego, że tak powiem, statusu, wiecie, w sensie nie po, ja go tak nie, nie nazwę, no nie? Tak, dał mi życie i w sumie to spoko, wiecie, spoko, żyję dzięki niemu, okej? Ale to jakby tyle. That's it. Nic więcej od niego w sumie tak naprawdę nie chcę. Po prostu. I tyle. On ma swoje życie, ja mam swoje, okej? Więc no.
A mój ojciec to mój ojciec i tyle. Wiecie, w sensie mój oj-, ojciec, że ojciec to jest ten, tak naprawdę mój ojciec i tego nic nie zmieni. Tyle. Po prostu byłoby, byłoby miło o nich czegoś się dowiedzieć, to prawda. Mm. O, dajmy tą odpowiedź. Mhm. Przeczytać mi coś, co lubię? O, mogę. E, oczywiście. Rety, dziękuję. No i dobra. Przeczytajmy jej. Do gabinetu dodano dziennik Karin, okej. I jeszcze sobie przeczytam ten dziennik i skończę ten odcinek, ponieważ to trwa dwadzieścia minut, a myślę, że no nie ma sensu robić dłuższych odcinków, bo pewnie tego nie będziecie oglądać aż tak. <laughs> Myślę, że dwadzieścia minut odcinka to jest wystarczająco jak na taką serię. O, mamy dwa listy aż, o kurczę. Nie mam jednostki czasu. Żartuję chyba sobie. O, dziennik Karin jakiś. dwudziesty drugi zero ósmy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Droga Karin. Dzisiaj obiecałam, że dowiem się więcej o twoich rodzicach, ale nie wiem, czy uda mi się znaleźć, o, znaleźć odpowiedzi, odpowiedzi, na które liczysz. Dlatego zakładam ten dziennik. Dam ci go, gdy będziesz na tyle dorosła, by to zrozumieć. Jeśli nie uda mi się poznać historii twoich rodziców, przynajmniej będziesz wiedzieć, że próbowałam i dowiesz się więcej o tej wojnie oraz o tym, co się stało po niej. No tak, bo to jest jeszcze czasy, gdzie jest wojna, więc to też jest jakby taki dramatyczny i tak dalej. Oto co wiem. Trzy lata temu odpowiedziałem na ogłoszenie w gazecie o treści trzyletnie dziecko do adopcji. Adno-, adnotacja dziecko wojny. Bardzo chciałam mieć dziecko, o czym mam nadzieję wiesz. Twoja matka powiedziała mi, że twój ojciec był niemieckim żołnierzem oraz że miała tylko szesnaście lat i była niezamężna, kiedy cię urodziła w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Nie chciała powiedzieć nic więcej, wyszła za mąż za człowieka z ruchu oporu i kazała mi obiecać, że będę się trzymać z dala od jej nowego życia. Czyli mm, mia-, miała wiek, dziecko w wieku szesnastu lat, kopła tamtego typa w dupę i sobie poszła po prostu z innym ułożyć życie. Też pamiętajmy, że to jest wojna, ale wiecie, no to jest akurat jak na moje takie przerąbane, że w wieku szesnastu lat rodzić dziecko, jeszcze jak jest wojna i jeszcze później nawet nie byli, nie byli małżeństwem ani nic, w sensie no z tym co zrobiła sobie dziecko, nawet nie wyszli za mąż ani nic, po prostu zrobiła dziecko i nara i wyszła za, za mąż za kogoś innego, więc to jest rzeczywiście takie dramatyczne jak na moje. Mega, ale no i tym jakże smutnym i niezbyt pozytywnym akcentem muszę zakończyć ten odcinek, ponieważ to się nagrywa dosyć długo, więc myślę, że wystarczy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć. Oczywiście jeszcze kliknę sobie tą lampę. No, cześć.